Żeby nie było nudno, nagrałem dzisiaj tylko Zbyszka na treningu, ponieważ tutaj specjalnie nie chcę się tutaj dublować z tym, a najlepiej to będzie wyglądać, jak ja tutaj przyfilmuję i dodam komentarz. No fajna maszyna Gym 80 jest to wersja tych maszyn, które od lat 80. podbiły Europę i na pewno większość firm, która mogła cokolwiek odwzorować, to odwzorowywała właśnie od tej firmy, oszczędzając na materiale, czyli skracała wszystkie możliwe patenty. Znaczy to tam wiadomo, jakieś kiedyś jeszcze były, ktoś by tam mógł kogoś oskarżyć za czerpanie z patentów, ale czy odwzorowywanie, więc te firmy musiały coś tam inaczej lekko przerabiać. Teraz tego jest tyle, że już by było szkoda się nawet za to zabierać i zabiegać za tym. Tam robiliśmy zginanie jednonóż w staniu. Kolejno było w siedzeniu. Maszyny są tutaj perfekcyjne, więc chodzą idealnie od dechy do dechy. Ustawienie stóp akurat tutaj Zbyszka równolegle w wyprostach akcentuje na front tutaj czworogłowego mięśnia. No, trzeba Zbyszka podciągnąć, bo te nogi w stosunku do góry jednak są lekko zaniedbane. No ale myślę, że jak tylko zacznie je robić, no to one szybko zaskoczą, bo tak z nogami jest, że tylko większy ciężar, jakieś parę przysiadów, takich bardziej zaakcentowanie tego, tak można powiedzieć, prawidłowym ruchem będzie skutkowało tym, że no, zyskujemy dość szybko na masie. No, centymetr na nodze to jest 2 kilo wagi, więc warto nogi robić. Ta grupa bocianów, która występuje i myśli, że sama góra to starczy, no to trening dolnej części ciała powoduje rozrost w większym stopniu też górnej połowy, więc ja bym nie zaniedbywał. Nawet jeżeli są jakieś kontuzje, no to wykonywać trzeba takie ćwiczenia, które przynajmniej, no nie wierzę, że nie można wykonać jakichś zwykłych nawet wyprostów delikatnie, czy wypychań. To, co można robić, to trzeba robić. No tam zrobił też po tych przysiadach wypychanie imitujące przysiad. Dość ciekawa maszyna. No i tutaj pośladki wyprost w takim ustawieniu.
Niby bardziej dla kobiet, ale ja bym pośladki też ćwiczył, no bo pośladki to też część ciała, fajnie się kształtują, dupa nie wisi, lepiej w spodniach wygląda, kobietom się podobają, no są atuty tego.